Mówi się, że nigdy nie dostaniemy drugiej okazji, żeby wywrzeć pierwsze dobre wrażenie. Pierwsze wrażenia są szybkie, potężne i mogą zostać z nami przez długi, długi czas. W moim poprzednim filmiku mówiłem o tym, jak zapewnić sobie dobre pierwsze wrażenie, więc jeżeli go nie widziałeś, zostawiam link w opisie. Mówiłem tam o tym, żebyście zawsze starali się pokazać siebie z jak najlepszej strony już na samym początku. Ale po prostu czasem nie wychodzi. Nie wiem, czy to przez głupi, zły żart, czy to przez zły dzień, albo przez to, że mamy za dużo alkoholu we krwi. No po prostu czasem nie wychodzi. Dlatego dzisiaj zajmiemy się czymś trudniejszym. Dzisiaj zadamy sobie pytanie, czy da się naprawić złe pierwsze wrażenie. Wielu ekspertów, w tym ja, uważa, że mimo że jest to bardzo, bardzo trudne, często jest to wykonalne. I już widzę niektórych z Was, jak wydychacie z ulgą, ale spokojnie, nie ciesz się za szybko. Jest takie powiedzenie. Nie dziel skóry na żywym niedźwiedziu, a to może być równie trudne jak walka z żywym niedźwiedziem, więc szykuj się na ostry bój. Słuchajcie, ja też tam byłem, wiem, jak to jest, nikt nie jest idealny i każdy ma chwilę słabości. I z doświadczenia wiem, że jest to dosyć trudne i musimy być bardzo zdeterminowani, żeby to osiągnąć i cierpliwi. Bo to nie jest tak, że zaczynamy od nowa. Nie, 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 nie. Teraz musimy posprzątać bałagan i dopiero później zacząć od nowa. Więc dlatego macie parę alfa wskazówek, żeby wskoczyć od zera do bohatera. Ale na samym początku, żeby później nie było jakichś nieporozumień, chcę, żebyście rozróżnili parę spraw. Czasem da się naprawić złe pierwsze wrażenie od razu. Powiedzmy, że rzucicie jakiś głupi, nieśmieszny żart. Możecie od razu przeprosić albo powiedzieć, że lepiej to brzmiało w mojej głowie i zmienić temat. Nikt nie będzie pamiętać, co się stało. Mówię tutaj o sytuacjach, kiedy te złe wrażenie się troszeczkę zamarynuje i dana osoba już sobie wyrobi niezbyt ciekawe zdanie na Twój temat. Więc zanim zaczniesz się starać, zanim zaczniesz opracować jakiś plan działania, musisz się zastanowić, czy warto. Serio, musisz zadać sobie pytanie, czy jest to ważne, żeby ta osoba postrzegała Cię tak, a nie inaczej. Nie jest? No to idziesz dalej ze swoim życiem, przecież nie wszyscy muszą się lubić, prawda? Czasami po prostu szkoda zachodu, a jeżeli chodzi o kobiety, to jest takie powiedzenie. Tego kwiata jest pół świata. Ale nie zawsze. Więc jeżeli twierdzisz, że ta osoba jest tego warta i że może Wam się udać, to do dzieła. Zresztą ja zawsze tak mówię. Nie sprawdzisz, to się nie przekonasz. A życie w niewiedzy jest bardzo niekomfortowe. Ale zanim zaczniesz cokolwiek robić, zapytaj się siebie, czy warto. Jeżeli Twoja odpowiedź to tak, możesz przejść do następnego kroku.
Przeproś. Szczere przeprosiny mogą być potężne i zaakceptowanie tego, że się źle zachowałeś, może obrócić sytuację do góry nogami. Ale uważaj na to, bo jak ze wszystkim w życiu, za dużo czegoś może być szkodliwe i tak samo jest z przeprosinami. Kiedy czułeś, że mogłeś się zachować jak idiota, bo na przykład za dużo wypiłeś albo jakoś mogłeś urazić tą osobę. Weź ją albo go na osobności i szczerze przeproś. Jest to piękny gest. Ale uważaj, żeby nie przesadzić, bo jeżeli będziesz przepraszać, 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 postawisz tą osobę w niekomfortowej sytuacji, mówienia ci cały czas nic się nie stało, a, nic się nie stało. <laughs> Więc pamiętaj, raz, a dobrze. I kiedy ta osoba zaakceptuje twoje przeprosiny, najzwyczajniej w świecie podziękuj za wyrozumiałość i od tego momentu możesz się pokazać od tej lepszej strony, od tej prawdziwej strony. Zakładając oczywiście, że tamten wybryk to był jednorazowy, nieszczęśliwy przypadek. Druga wskazówka to jest to, że nie pozwól, żeby twoja wyobraźnia ci zniszczyła. Często, kiedy mamy duże poczucie winy, wyolbrzymiamy sytuację. I tak naprawdę osoba, o której sobie mogliśmy nabroić, jest wyrozumiała i wie, że czasami się zdarza zrobić z siebie idiotę. I mamy tendencję mieszać te poczucie winy z przeprosinami. Wydaje się nam, że zrobiliśmy nie wiadomo co, dlatego staramy się, żeby te przeprosiny były nie wiadomo jakie. Więc moja wskazówka jest taka. Zamiast bez sensu uświadamiać tą osobę, że to, co zrobiliście, jest gorsze niż to, co naprawdę zrobiliście, powiedzcie coś takiego, że źle wam z tym, jak się na przykład wczoraj zachowaliście i że czujecie, że mogliście zrazić tą osobę do siebie i że chcecie jakoś to naprawić. Wtedy ta osoba może powiedzieć, faktycznie, no byłeś piany na przykład i że się zdarza. Później, kiedyś w przyszłości możecie to obrócić w żart. No dobrze, to były pierwsze fazy naprawiania złego pierwszego wrażenia. Ale to były najłatwiejsze z nich. Teraz dopiero zaczyna się maraton. Według mnie są trzy elementy, które pomogą Ci zmienić lub odzyskać dobre zdanie na Twój temat i postrzegać Cię jako atrakcyjną osobę. Po pierwsze, słowa są puste. Działanie pokazuje wszystko. Mam tu na myśli to, że jeżeli mówisz, że nie jesteś taki, jak się zachowałeś, musisz to udowodnić. Czyli jeżeli pokazałeś, że jesteś chamski, pokaż swoją dobrą i życzliwą stronę o wiele częściej. Słuchaj, każdy ma złe dni i po czasie ta osoba zrozumie, że to był jeden z nich i stwierdzi, że tak naprawdę nie jesteś taki zły. Jeżeli pokazałeś się z tej szalonej lub zbyt pijanej strony, musisz teraz pokazać się z innej perspektywy. Musisz udowodnić, że to był jeden nieszczęśliwy wypadek i jeden kieliszek za dużo. Znowu, jeżeli udowodnisz, że to było tylko raz, stwierdzi, że każdemu mogło się zdarzyć. Więc pokazanie się z tej lepszej strony jest super, mega, giga ważne. Ale razem z tym idą jeszcze dwie rzeczy. Bądź systematyczny. Jeden czy dwa razy po prostu nie wystarczy. Jeżeli naprawdę chcesz zaimponować na przykład tej dziewczynie, musisz być zdeterminowany. Mówi się, że żeby naprawić jedno negatywne pierwsze wrażenie, potrzebujemy 8 pozytywnych.
8 do 1, żeby zacząć od czystej kartki. Uff. Czas się wziąć do pracy. I ostatnie, co z tym idzie, bądź cierpliwy. Każdy jest inny i każda jest inna. Czasem po prostu nie starczą 2 dni, nie starczy 7 dni, parę tygodni, nie starczy miesiąc, parę miesięcy. Niestety nie da się powiedzieć, w jakim czasie uda się nam osiągnąć ten cel. Musisz być cierpliwy i systematyczny, aż w końcu może Ci się udać. Pamiętajcie, to nie jest łatwe i czasem po prostu się nie udaje. Ale hej, życie jest dla odważnych, a wojownik nie boi się wyzwań. Życie jest nimi przepełnione, więc walcz do końca. A jak się Wam w końcu uda posprzątać ten bałagan, macie następne zadanie. Podtrzymać te dobre zdanie na Wasz temat. Od zera do bohatera. Powodzenia. Peace.